Dzień dobry, witam ponownie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj z podsumowaniem serii Nie daj się manipulacji. Jest to seria odcinków na moim kanale oparta na książce Roberta Cialdiniego Wywieranie wpływu na ludzi, teoria i praktyka. No właśnie, chciałabym dzisiaj troszkę podsumować, opowiedzieć o moich wrażeniach po przeczytaniu tej książki. Stawiam sobie też na cel takie trochę wnioskowanie, wyciągnięcie pewnych lekcji i czy polecam Wam przeczytać tę książkę. Zapraszam na materiał. Zacznijmy od tego, że książka jest naprawdę dobrze napisana, jest życiowa, jest pełna przykładów. To jest na pewno wyróżnik tej książki, jeśli chodzi o właśnie taki rynek książek psychologicznych, ale też podręczników, bo tutaj mamy całkiem sporo badań naukowych. Więc jest dużo przykładów ze świata polityki. Kto nie lubi, <laughs> na pewno znajdzie też coś dla siebie, bo tutaj w książce Roberta Cialdiniego mamy też wiele mm, takich anegdot, takich właśnie case study, różnych takich przypadków ze świata handlu. Więc kto nie do końca odnajduje się w polityce, ten z całą pewnością znajdzie też coś dla siebie, jeśli chodzi o te przykłady właśnie ze świata marketingu, reklamy i też technik wywierania wpływu przy okazji sprzedaży. Język jest przystępny, tłumaczenie jest naprawdę dobre. Podoba mi się to ta forma, bo też zwracam uwagę często na takie dość nieudane tłumaczenia w książkach. Myślę, że tutaj nie ma tego problemu. Jest to naprawdę fajnie zaadaptowane do naszych tutaj realiów i do naszego trudnego języka polskiego, także punkt za to. Ale duże uznanie właśnie dla tej książki daję też za podział, bo tutaj mamy tych sześć technik, sześć głównych rozdziałów, bo jest też wstęp i zakończenie oczywiście, ale głównych sześć technik um, zasługuje każde na osobny rozdział. I trzeba tutaj też powiedzieć, że wiedza jest łatwa do zrozumienia, bo kiedy pojawiają się jakieś mniejsze efekty, to one też często zagnieżdżone są właśnie w tych sześciu rozdziałach, więc duży plus za taką klarowność, uporządkowanie i pewną linearność idącą w tym materiale. Być może pamiętacie, jak w zaproszeniu do tej serii, w tym odcinku będącym wstępem, pytałam Was, zadałam takie właśnie pytanie natury dość filozoficznej, ale też etycznej. Czy manipulacja może być dobra? Czy kiedykolwiek ma szansę być w szczytnym celu? Wróćmy do tego, bo właśnie po przeczytaniu tej książki um, odnoszę wrażenie, że Cialdini jest zdania, że tak, że jednak manipulacja może być dobra, może nam służyć i że są praktycy wpływu społecznego, którzy, którzy stosują manipulację po to, żeby uprościć nam wybór.
No właśnie, nazywa ich wręcz sprzymierzeńcami dobrych decyzji. Dla mnie jest to jednak taki dylemat natury etycznej. Czy sama manipulowałabym? Nie. Moim zdaniem ta wiedza jest ważna, jest wręcz konieczna, żeby ją posiadać i właśnie tak odnajdywać się w tych meandrach życia społecznego, ale i tak zachęcam, żeby sięgać po tę książkę. Warto mieć własne zdanie, wyrobić sobie właśnie tutaj, odpowiadając na to pytanie, czy no, manipulacja może mieć dobre strony. Ja osobiście uważam, że nie. Myślę, że jest tutaj bardzo skomplikowany problem i tak jakby wiele czynników wpływa na to, dlaczego ktoś w ogóle posuwa się do manipulacji. To też jest kolejny powód, żeby jakby rozwikłać ten dylemat i przeczytać książkę. Jednak jeśli pytacie Cialdiniego, to on powie, że manipulacja może mieć dobrą stronę. Jeśli pytacie mnie, ja wciąż tutaj waham się, ale skłaniam w kierunku odpowiedzi nie. Bo trzeba też powiedzieć, że manipulacja to temat wyjątkowo zawiły. Jest to trochę jak ze stąpaniem po cienkim lodzie i tutaj cały dylemat, cała trudność polega w rozszyfrowaniu czyichś intencji. I właśnie to często pozostaje takim no, pytaniem bez odpowiedzi, bo czy ktoś poleca nam dany produkt, ponieważ szczerze w niego wierzy, czy może jest wynajętym aktorem. O tym właśnie mówi społeczny dowód słuszności. Z innej strony, czy ktoś nas komplementuje, bo darzy nas taką prawdziwą, szczerą sympatią, czy wykorzystuje lubienie jako taki mechanizm manipulacji. I właśnie to powinno dać nam do myślenia i to w dużej mierze jest tym trudnym zadaniem, rozszyfrowanie czyichś intencji. Myślę, że często jest tak, że manipulator żeruje na niewiedzy albo na fakcie, że często podejmujemy decyzje bazując na fragmentarycznej wiedzy. Ludzie chodzą na skróty. Tak było, jest i będzie. Z wielu też powodów, jeszcze dzisiaj do tego wrócę. Jednak ta fragmentaryczna wiedza, no tutaj sprawia, nadarza się wręcz okazja, żeby ktoś takie techniki wpływu mógł na nas zastosować. I teraz nie chcę powiedzieć, że każdy tutaj, kogo spotkamy na naszej drodze, chce nas wykorzystać. To absolutnie nie jest też moja intencja, bo zawsze zależy, na kogo trafimy. Jednak fragmentaryczna wiedza i właśnie podejmowanie decyzji na jej podstawie jest takim ryzykownym krokiem, bo dany fragment może być ważny dla wyciągnięcia konkretnego wniosku, ale to wciąż za mało. Istota problemu leży w tym, że często nie robimy większego rozeznania, tylko podejmujemy decyzje, czasami też poważne kroki finansowe na bazie fragmentów informacji. I tutaj właśnie jest cały problem. Ogólnie rzecz biorąc, książka Roberta Cialdiniego zaskoczyła mnie swoją praktycznością. Myślę, że tutaj dla wielu osób może być ona właśnie przydatna przez rozległość treści, użyteczność ich. Bardzo wiele takich sytuacji dnia codziennego można zaliczyć do tych sześciu kategorii które tutaj autor wymienia. Wręcz zaskakująco wiele sytuacji, które nawet może jakby nie analizowalibyśmy, nie zastanawialiśmy się nad tym, że hmm, to jednak jest tutaj za tym jakaś głębsza filozofia. Właśnie dlatego osoby związane z marketingiem, ze sprzedażą, to im wyjątkowo mocno polecam tę książkę. Jest to na pewno pozycja obowiązkowa, ale umówmy się, kto nie robi zakupów i kto z nas no, czasami jakby okazjonalnie też peryferycznie nie ogląda reklam. No tak jakby <laughs> każdemu tutaj się zdarzy. Więc myślę, że bez względu na to, czy jesteśmy specjalistami w tych dziedzinach, czy po prostu osobami, które robią zakupy i jakby też mogą natrafić gdzieś w internecie czy dookoła na reklamy, warto wiedzieć, bo tutaj te mechanizmy będą na pewno dużo takich szczegółów wartościowych wyjaśniać. Dla niektórych pewnie smutnym faktem będzie to, że te treści są tak rozległe i tak popularne, no bo to oznacza, że tych technik, e, tych technik właśnie wokół nas jest bardzo dużo i sama też życzyłabym sobie, żeby ta wiedza nie była aż tak potrzebna, no ale lepiej wiedzieć, żeby, no jak to nazwa naszej serii, nie dać się manipulacji. <laughs> Na przestrzeni tych odcinków, które właśnie w serii się ukazały, często mówiłam o tym, że ludzie chodzą na skróty. Ludzie chodzą na takie mentalne skróty, że tutaj jakby skracają sobie drogę w podejmowaniu decyzji. O co tak naprawdę chodzi? Podsumujmy też to zagadnienie. Dlaczego ludzie chodzą na skróty? No więc na pewno jest tak, że dzisiejszy świat nie daje nam oddechu, nie daje nam tego czasu na racjonalność. To jest bardzo smutny fakt, ale automatyzmy oszczędzają nam ten czas, często energię, uwagę, no i właśnie do tego dążymy. Te mechanizmy, które teoretycznie miały nam pomagać, też pakują nas w tarapaty, więc reagujemy w sposób uproszczony, żeby nie powiedzieć prymitywny, ale na pewno szybki, <laughs> więc jest tutaj coś za coś i trzeba mieć to na uwadze. Bywamy zabiegani, niedoinformowani, niewyspani, obojętni, zmęczeni. To wszystko są właśnie te okoliczności, kiedy idziemy po najmniejszej linii oporu, a wtedy też będziemy bardziej skłonni um, ulegać takim technikom wpływu e, społecznego, więc tak jak um, też czytamy w książce Cialdiniego, mamy wręcz taką lawinę. To jest nawał um, w sektorze nauki, badań, e, właśnie tej wiedzy, przedmiotów ścisłych, ale nie tylko, bo e, jak tutaj Cialdini powołuje się na Instytut Gallupa, um, liczba zagadnień społecznych, które opinia publiczna uznaje za palące, jest coraz większa.
A co ciekawe, ten czas danego zagadnienia na świeczniku, ten, ten czas, kiedy dany, dany temat jest dla nas na topie, jest coraz krótszy, więc to też nie tylko nauka, ale również życie społeczne wiąże się z tym, że jest ten nawał treści, zagadnień i jakichś takich palących kwestii. Chciałabym w tym miejscu powołać się na pewien cytat z książki, jak pisze Cialdini. Nowość, zmiana, tymczasowość i przyspieszenie to znamiona naszej cywilizacji. No właśnie, technologia nie śpi, rozwija się szybciej niż my, no i jakoś musimy sobie tutaj e, z tym poradzić, w pewien sposób zaakceptować. Więc ogólnie rzecz biorąc, każdy z nas powinien sobie odpowiedzieć na to pytanie, bez względu na to, czy decydujemy się czytać tę książkę, czy nie. W którym momencie takie mechanizmy wpływu społecznego są dla mnie problemem? Bo może jednak doceniam czyjeś sugestie, może jednak te, te koszta wcale nie są dla mnie tak obciążające i być może akceptuję te negatywne strony szybkich decyzji. No, może po prostu wolę nie tracić czasu. Więc tutaj e, sytuacja jest indywidualna i dość zawiła. Myślę, że dla każdego e, wniosek i ten rezultat końcowy będzie inny. No dobrze. Ogólnie rzecz biorąc, czy polecam przeczytać książkę? Zdecydowanie tak. Myślę, że pozycja właśnie tutaj Roberta Cialdiniego, Wywieranie wpływu na ludzi, teoria i praktyka jest wyjątkowo wartościowa, jest klarowna, jest napisana w sposób bardzo jasny i nie tak zawiły, nie tak pompatyczny jak wiele podręczników akademickich, więc tutaj podsumowanie rozdziałów na końcu, takie zadania na myślenie, to też jest bardzo taka pigułkowa forma, która może być taką wisienką na, na torcie, taką kropką nad i, kwestie do przemyślenia, właśnie zamykające taką klamrą wszystkie te rozdziały. Moje odcinki mogą tutaj służyć jako pewne kompendium wiedzy, trochę taka pigułkowa forma. Mam nadzieję, że one też były jasne i przekazywały wiedzę w taki właśnie skrócony sposób. Taki był też zamysł. Zachęcam Was też do odwiedzenia playlisty na moim kanale Nie daj się manipulacji. Tam znajdziecie sześć merytorycznych odcinków, właśnie które ściśle związane są z tymi rozdziałami. I w, kilku, w kilkunastu minutach zawarłam właśnie te treści, które tutaj Cialdini czasami opisuje na pięćdziesiąt stron. Rozdziały właśnie tak też się wahają, więc myślę, że to jest fajne kompendium wiedzy i taka pigułkowa forma. Odsyłam Was, ale jednocześnie zachęcam do przeczytania. I teraz głównie polecam tę książkę menedżerom i rodzicom, co może być zaskakujące. Ale tutaj osoby, które jakby pracują i też dużo żyją w gronie ludzi bliskich, czy właśnie zespoły w pracy. Jeśli chcemy podejść świadomie, odpowiedzialnie do takich pewnych procesów które zachodzą właśnie w grupie, ale również w rodzinie. No bo może być tak, umówmy się, że tutaj nasze dzieciaki, albo nawet już starsze nastoletnie, ale też te młodsze, mogą trochę eksperymentować, a my najmniej się tego spodziewamy właśnie po domownikach, po, po osobach nam bliskich. Więc tutaj warto przyjrzeć się tym mechanizmom, bo one mogą być dla nas największym zaskoczeniem, że no tak, przecież ja ulegam tutaj takim prośbom i takim no niezbyt asertywnym wpływom moich bliskich, ale z drugiej strony może być tak, że pewne zachowania, które sami jakby stosujemy na innych, też możemy zaobserwować je w tych rozdziałach. I pytaniem pozostaje, czy w taki manipulacyjny sposób chcemy osiągać swoje cele. Mnie samą ta książka naprawdę pozytywnie zaskoczyła właśnie przez te elementy, o których Wam wspomniałam. Większość tych efektów poznałam w toku studiów, ale było też kilka takich badań, które zaskoczyły, zaskoczyły mnie i, i myślę, że właśnie z tego powodu warto jest zerknąć na kolejne już wydanie, bo myślę, że jest to reedycja tej książki i rozumiem dlaczego. Absolutnie tutaj nie dziwię się. Jest to właśnie naszpikowana pozycja, ale bez tego, tego sztywnego, tego pompatycznego stylu, który często widzimy w podręcznikach akademickich. Okej, dziękuję Wam za dzisiaj. Jeszcze na koniec zachęcam do udzielania się w komentarzach. Dajcie mi proszę znać, czy widzieliście moje wcześniejsze odcinki w tej serii, co o nich sądzicie. Czy czytaliście książkę i jaka jest też Wasza opinia, jakie są wrażenia po jej przeczytaniu. Czy macie jeszcze jakieś zagwozdki, dylematy, może pomysły na przyszłe odcinki odnośnie właśnie technik wpływu i manipulacji? I też dajcie mi znać, jestem bardzo ciekawa, czy sami kiedyś byliście w takiej sytuacji, gdzie właśnie taka manipulacja miała miejsce, a wy świadomie odnaleźliście się i czy udało Wam się uniknąć tutaj wplątania w jakieś szemrane okoliczności i może udało Wam się uniknąć złej decyzji. Podzielcie się proszę opinią w komentarzach. Dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!